Metropolia Bydgoska kropka p l.
Siedem lat. Tyle kibice żużla w regionie zmuszeni byli czekać na kolejne derbowe starcia pomiędzy Apatorem Toruń a Polonią Bydgoszcz. Siedem lat temu dwukrotnie lepszy okazał się Apator i niestety dla kibiców Bydgoszczy podobnie było w tym roku. W dzisiejszym programie przyjrzymy się temu, co wydarzyło się w tych derbowych starciach, a także przeanalizujemy to, co czeka Polonię w najbliższych tygodniach. Po kilku porażkach z rzędu mało kto wierzył, że Polonia w derbowych pojedynkach z Apatorem Toruń zdobędzie jakiekolwiek meczowe punkty. Pomimo tych dwóch wysokich porażek, myślę, że z derbowych starć z Apatorem można wyciągnąć kilka pozytywów, a bezapelacyjnie największym z nich jest Andreas Lyager. Duńczyk w dwóch spotkaniach z Apatorem zdobył dwadzieścia siedem punktów i dwa bonusy, wygrywając przy tym sześć wyścigów. Jak na standardy Polonii w tym sezonie jest to wynik absolutnie niebotyczny. Duńczyk oprócz zdobywanych punktów prezentował się świetnie na torze, zwłaszcza w meczu z Toruniem u siebie. Lyager przypomniał kibicom zgromadzonych na trybunach najlepsze czasy Emila Sajfutdinowa czy Tomasza Golloba, odbijając się od płotów na łukach bydgoskiego owalu. Lyager udowodnił tym samym, że niestawianie na niego w pierwszej części sezonu było absolutnym błędem. Pokazał, że ma papiery na, na świetną jazdę, że ma pomysł na to, jak się ścigać i w najbliższych y, pojedynkach będzie liderem klubu z Bydgoszczy. Niestety prócz kapitalnej jazdy Andreasa Lyagera wciąż w składzie Polonii próżno szukać pewnych punktów. Właściwie co mecz Huckenbeck, Lampart czy juniorzy przeplatają dobre występy z zerówkami. Niemiec, który w tym sezonie dał kilka symptomów skutecznej jazdy, w obydwu derbowych spotkaniach przywiózł po sześć punktów, co zważywszy na to, że na tę chwilę wydaje się on być drugim najlepszym zawodnikiem Polonii, jest wynikiem zbyt słabym i jeśli Huckenbeck punktów więcej nie będzie zdobywał, to Polonia nie będzie wygrywała meczy, bo Kamil Brzozowski na tę chwilę jest w beznadziejnej formie. Jerzy Kanz też powiedział, że nie skreśla kapitana drużyny, ale że na pewno nie będzie on startował we wszystkich meczach. Jednakże zważywszy na to, że ani Lampart, ani Brzozowski nie dają na tę chwilę gwarancji solidnej zdobyczy punktowych, jazda z Andreasem Lyagerem pod numerem osiem jest niezbędna. Z tej, z tej pozycji Duńczyk może zastępować na przykład Mateusza Błażykowskiego, który był awizowany w meczu wyjazdowym z Toruniem. Ten manewr wyszedł skutecznie i jeśli Lampart i Brzozowski nie ustabilizują swojej jazdy, to właśnie jazda z jednym Polakiem powinna Polonii przynosić lepsze, rezult- lepsze rezultaty, większą skuteczność. A patrząc na występ Dawida Lamparta, który zdobył w Toruniu dziesięć punktów, wydaje się być on na tę chwilę lepszy od Brzozowskiego i pewnie będzie awizowany również do kolejnych spotkań.
Pomimo skutecznej jazdy Andreasa Lyagera, Polonia wciąż ma ogromny problem z Polakami. Kamil Brzozowski po kilku fatalnych występach został odsunięty od składu meczowego przez Jerzego Kanclerza. Prezes Polonii odniósł się do tego tematu, mówiąc, że Brzozowskiego nie skreśla, ale że na pewno nie będzie on występował we wszystkich spotkaniach. Brzuska, wiadomo, w pierwszym meczu derbowym zawiódł kompletnie, zdobywając tylko jeden punkt i na tę chwilę wydaje się, że trudno będzie stawiać na kapitana drużyny, trudno będzie wymagać od niego dobrych zdobyczy punktowych i manewrem, który tutaj mógłby zaradzić tej słabej jeździe Polaków, jest ustawianie Andreasa Lyagera pod numerem osiem, co w derbowym spotkaniu przyniosło dobre korzyści. Lyager zdobył dwanaście punktów i wydaje mi się, że na tę chwilę jest to zabieg, który Jerzy Kanclerz powinien stosować, a jedynym Polakiem, który powinien występować w tej piątce seniorów, jest Dawid Lampart, który też, jak zresztą cała drużyna, przeplata dobre występy ze słabszymi, ale w Toruniu widać było, że jest szybki, dobrze startował, zdobył dziesięć punktów i to właśnie on powinien być tym seniorem polskim, który występowałby w meczach, a Lyager zastępowałby spod ósemki na przykład juniora Mateusza Błażejowskiego, tak jak to było w Toruniu. Niestety poza słabo jeżdżącymi Polakami nie widać też wsparcia dla Lyagera ze strony obcokrajowców w Polonii. Huckenbeck, który miał w tym sezonie kilka dobrych występów w derbowych spotkaniach, przywiózł dwa razy po sześć punktów. Może nie jest to wynik tragiczny, ale na pewno od Niemca w sytuacji, gdzie kontuzjowany jest David Bellego, trzeba wymagać po prostu dużo więcej. Huckenbeck na tę chwilę ma średnią poniżej półtora punkta na bieg, co na pewno jest wynikiem za małym i jeśli Polonia chce się utrzymać, to musi teraz mecze u siebie wygrywać i Huckenbeck na pewno musi tych punktów zdobywać więcej. E, oprócz Niemca w składzie na derbowe pojedynki był również Matic Ivačič. Słoweniec nie wiadomo czemu cały czas jest, w, znajduje się w tym składzie, dostaje kolejne szanse, pomimo tego, że ma on na tę chwilę średnią poniżej punkta na bieg, co jest jednym z gorszych wyników w całej eWinner pierwszej lidze żużlowej. Oprócz tych niewielkich zdobyczy punktowych Ivačič nie daje symptomów skutecznej jazdy. W Toruniu był on często o pół prostej za przeciwnikami, dlatego naprawdę trudno jest zrozumieć mi i pewnie też kibicom Polonii, dlaczego Matic Ivačič dostaje kolejne szanse zamiast Dimitrija Berger, który może i na tę chwilę nie jest w wysokiej formie, słabo pojechał w Grand Prix Challenge w Goričan, ale jednak Francuz w zeszłym sezonie, jak i w tym, dawał Polonii bardzo wiele. W meczu w Ostrowie i Berger pokazał się z bardzo dobrej strony, również pojechał dobrze z Wybrzeżem Gdańsk i na pewno pomimo tej słabszej formy Francuz daje nadzieję na te zdobycze około ośmiopunktowe, które na pewno Polonii będą bardzo potrzebne w następnych spotkaniach.
Czy lekiem na problemy Polonii okaże się Troy Batchelor? Zobaczymy, ale wydaje mi się, że wypożyczenie Australijczyka z Rowu Rybnik jest decyzją jak najbardziej zrozumiałą. Batchelor ostatnie sezony spędził na torach pierwszoligowych, w których to, na, na których to prezentował się bardzo dobrze. Przez dwa lata był w czołówce najlepszych zawodników pierwszoligowych, zdobywając dwucyfrowe, dwucyfrowe zdobycze bardzo często, miał średnią powyżej dwóch punktów. Dlatego sprowadzenie tak doświadczonego zawodnika w tym trudnym okresie dla klubu może być strzałem w dziesiątkę. Co prawda ten debiut Batchelora w barwach Polonii nie był jakoś wyjątkowo udany. Troy zdobył pięć punktów. Dał się dwukrotnie wyprzedzić na dystansie, raz Tobiaszowi Musielakowi, a raz Wiktoro, Wiktorowi Kułakowowi. Jednakże widać było, że Batchelor potrafi ścigać, tylko po prostu jest zardzewiały, no bo ciężko się dziwić, skoro objechał w tym sezonie zaledwie osiem, osiem wyścigów na torach ekstraligowych. Jednakże myślę, że Jerzy Kanclerz i, i kibice z Bydgoszczy będą mieli z Batchelora sporo pociechy i że Andreas Lyager otrzyma ze strony doświadczonego Australijczyka, byłego zawodnika tego Grand Prix, wsparcie, którego tak bardzo potrzebuje. Patrząc teraz na to, co czeka Polonię w najbliższych tygodniach, trzeba sobie jasno i szczerze powiedzieć, że sytuacja jest zła, ale jeszcze nie beznadziejna. Polonia ma na swoim koncie dwa punkty i tylko jeden wygrany mecz, a przed sobą trzy domowe spotkania z Lokomotivem Daugavpils, Ostrowem Ostrów oraz Unią Tarnów. Definitywnie wszystkie te trzy spotkania Polonia musi wygrać. Dobrze by było dorzucić do tego również bonus, ale patrząc na rozmiary porażki, które poniosła Polonia w tych spotkaniach z tymi rywalami na ich, na ich torze, o ten punkt bonusowy będzie, będzie bardzo trudno, dlatego trzeba się skupić na zwycięstwach u siebie. Dobrze by było również dorzucić coś na wyjeździe, ale trudne tereny w Łodzi, w Gdańsku i w Gnieźnie nie napawają dużym optymizmem przed tymi spotkaniami, chociaż Gdańsk w tym sezonie uległ już dwukrotnie na własnym stadionie, więc Polonia na pewno nie jest bez szans. Te derbowe pojedynki pokazały, że sytuacja do, poprawiła się, że zawodnicy jadą z większym zębem i charakterem, więc może Polonii uda się powalczyć na tych terenach na wyjeździe. Niestety sytuacja nie leży tylko w rękach żużlowców Polonii. Lokomotiv na tę chwilę jest w bardziej uprzywilejowanej sytuacji, ponieważ ma on cztery, cztery spotkania na własnym torze. Bardzo dobrze byłoby dla kibiców Polonii, gdyby Lokomotiv któreś z tych spotkań przegrał. Niestety Łotysze na swoim torze od wielu lat pokazują, że są bardzo groźni i, i mogą tam wygrywać z każdym. Więc tak jak mówię, Lokomotiv jest w tej chwili w lepszej sytuacji. Wydaje się też, że są Łotysze w lepszej formie i co najważniejsze, bardzo wysoko wygrali z Polonią na własnym obiekcie, bo aż sześćdziesiąt do trzydziestu, dlatego prawdopodobnie punkt bonusowy w konfrontacji z Lokomotivem pojedzie na Łotwę.
Dlatego właśnie tutaj Polonia musi robić to, co, to, co do niej, to, co do niej należy, musi wygrywać u siebie. Miejmy nadzieję, że podopieczni Jerzego Kanclerza pokażą, że stać ich na tą walkę w pierwszej lidze i za rok kibice żużla Bydgoszczy, którzy tak spragnieni byli tej walki pierwszoligowej, nie będą musieli znowu chodzić na mecze drugoligowe. Ode mnie na dziś to już wszystko. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o aktualnej sytuacji Polonii, co myślicie o transferze Troya Batchelora, a dzisiejszy odcinek możecie znaleźć na facebookowej stronie metropolia bydgoska kropka p l, a także na kanale YouTube'owym, a my widzimy się za tydzień po meczu z Lokomotivem Daugavpils. Do zobaczenia.
Metropolia Bydgoska kropka p l.